Dzisiejszy film chciałbym potraktować jako taką laurkę i opowiedzieć wam pewną historię. Ale zanim do tego przejdziemy, muszę o tym wspomnieć na samym początku. Przypominam, że aktualnie trwa daily i w tym momencie na ekranie wyświetla wam się próg lajków, który musicie wbić, żeby blokować film jutro. Także zachęcam bardzo gorąco do lajkowania, do subskrybowania. A teraz przechodzimy już od razu do filmu, ponieważ nie chcę psuć, że tak to powiem, moodu. Żeby opowiedzieć wam całą historię, musimy się cofnąć w czasie do roku 2012, kiedy ja jeszcze byłem takim totalnym kidosikiem i że tak to powiem, moją największą pasją wtedy było oglądanie YouTube'a i wiecie, zawsze miałem takie marzenia, że wow, ja chcę być tak samo jak inni, jak ta reszta YouTuberów i w ogóle chcę nagrać filmy i tak dalej. No i ja mając te tam 12-13 lat, miałem wtedy jednego idola i takiego prawdziwego idola, który był moim ulubionym YouTuberem i oglądałem dosłownie każdy możliwy film i śledziłem wszystko, co się da. I śmiesznie się życie potoczyło, bo tym idolem jest sitr0x, czyli mój aktualnie bardzo dobry przyjaciel. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że sitr0x był moim idolem za dzieciaka i posiadał swój własny serwer. Nazywał się on craftgames.pl, na którym ja kiedyś tam, jak miałem chyba 13 albo 14 lat, miałem rangę moderatora i ja pamiętam, że ja naprawdę potrafiłem 15 godzin dziennie siedzieć, nic nie robić, tylko siedzieć i grać na tym serwerze, moderować i tak dalej. I to były takie pierwsze jakby styczność właśnie z Minecraftem moja i też przy okazji była to moja w ogóle pierwsza styczność z nagrywaniem czegokolwiek, ponieważ już wtedy prowadziłem jakiś tam swój kanał na YouTubie, gdzie tam powiedzmy udało mi się 1000 subów zgromadzić. No i generalnie zmierzam do tego, że w dzisiejszym filmie chciałbym przywołać te wspomnienia i zabrać Sitr0xa w taką leciutką podróż w czasie do 2014 roku i zabrać go, widzowie, na jego własny serwer, na jego własny tryb, z którego właśnie ten serwer zasłynął, a mowa tutaj oczywiście o The Wallsach. Na samym początku jeszcze turbo podziękowania dla Venixa oraz Frixa za zorganizowanie tego. Jesteście zajebiści chłopaki, uwielbiam was. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać, także miłego oglądania, widzowie. Dobra, Karol, przygotowałem dla ciebie generalnie dzisiaj niespodziankę.
Nie, Nexe, ty jesteś za dobry.
<laughs>
Nie, ja się boję, jak ja...
Ale nie wiesz co jeszcze.
Ale i tak cię kocham, no dawaj, mów, co tam.
Zapraszam na serwer. IP serwera to jest rudaniespodzianka.wenix.pl.
Jezus Maria.
Czyli już możesz spodziewać się, co tutaj jest. Zapraszam.
Kropcyk jestem, ruda niespodzianka, by the way. Nie.
Widzisz? Widzisz, co się dzieje?
No widzę, co się dzieje, ja pierdzielę.
Czy masz w tym momencie coś do powiedzenia? Pierwsze skojarzenie, jakie ci przyszło, jak to zobaczyłeś.
No jak, no Craft Games od razu.
<laughs> No dobra, to teraz inaczej. Może ja opowiem widzom generalnie naszą historię, bo w sumie opowiadaliśmy to już kiedyś, ale to było na streamach bardziej, co nie?
No. Czekaj, czekaj, no, ale czy to jest ta mapa, na której ty masz poukrywane skrzynki, czy to nie jest ta mapa?
Nie, nie pamiętam, wiesz? Nie, to chyba nie ta mapa.
A, <laughs> okej, dobra, no.
Ale dobra, widzowie, generalnie historia jest taka, że my z Sitr0xem teoretycznie, formalnie poznaliśmy się, że on mnie poznał jako, wiecie, Nexe, Krystian i tak dalej.
Opowiadaj, Nexe.
Dopiero przy pierwszym sezonie powrotnej Kwadratowej Masakry, czyli to było we wrześniu 2019 roku, czyli jakieś tam 2 lata temu, nie?
Mhm.
I generalnie sitr0x przez całe swoje życie nie zdawał sobie sprawy z tego, w sensie to, i tak jak ty mi kiedyś opowiadałeś, ty wiedziałeś, kim ja jestem na YouTubie, wiedziałeś, co robię, śledziłeś i tak dalej, ale totalnie nie wiedziałeś, że ja mam jakieś skojarzenia z tobą w przyszłości, co nie?
Mhm. I to takie dość mocne, bym powiedział, jak się potem okazało, nie?
I to takie dość mocne, widzowie, ponieważ obczajcie sytuację, że ja w 2014, nie, pomiędzy 2012 a 2014 rokiem na serwerze Sitr0xa, który on wtedy prowadził, to on się nazywał craftgames.pl, który był chyba jeden z większych serwerów w Polsce wtedy, nie?
Mhm.
Coś takiego.
No, wtedy tak, tam było jeszcze jakieś MSG i coś, ale no, tam byliśmy dosyć duzi, nie?
No.
W sensie, no.
Dokładnie tak. I ja za dzieciaka wtedy, mając to właśnie 12-14 lat, byłem moderatorem na tym serwerze. Ja zaczynałem grać w Minecrafta od tego, że właśnie na tym trybie, który właśnie w tym momencie jest pod nami, czyli The Walls,
Ja.
wtedy po prostu zaczynałem swoje przygody, wiecie, byłem takim totalnym kidosem jak wy w tym momencie, którzy oglądacie ten film, typu, wiecie, wasz ulubiony youtuber miał serwer, trzeba było wydać dwie dyszki Super VIPa, wiecie, o co chodzi, nie?
Oj, tak, tak.
No i generalnie, tak jak mówiłem, no, <laughs> jak kiedyś Karolowi o tym powiedziałem od razu, bo to w sumie dosyć szybko mu o tym powiedziałem, no to Karol był I wiecie, no i generalnie też macie przykład, jak Karol bardzo szanował swoich moderatorów, nie?
Ja byłem w szoku, serio, ja byłem w szoku.
Że nie zdał sobie sprawy, kto w nim <laughs> jest.
No jest, no już się zaczęło.
Nie no, żartuję, no uspokój się. No dobra, anyway, kończę to, co chciałem powiedzieć. Dzisiaj w ramach powrotu, bo w sumie mówiliśmy się z Karolem nagrywki, dawno nie gadaliśmy, stwierdziłem, że wraz z Wenixem, czyli moim programistą, zorganizujemy dzisiaj taki lekki powrót właśnie do The Wallsów. I z Sitr0xem zagramy dzisiaj ten tryb. Zaraz wam wytłumaczę, co to jest za tryb.
Gramy?
Tak, oczywiście, że gramy.
Ja?
Tylko na innych zasadach.
No, dawaj.
Także uwaga, tłumaczę zasady.
Aha.
Zasady są takie, że te ściany, które tutaj widzicie, generalnie są 4 drużyny i przez, nie pamiętam dokładnie ile czasu, to chyba 10 albo 15...
Chyba 10 minut było chyba.
Tak, chyba przez 10 minut możemy korzystać z wszystkich dóbr po naszej stronie.
Mhm.
Natomiast po 10 minutach te ściany, które są tutaj na górze, opadają. No i w tym momencie naszym zadaniem jest po prostu teamowo unicestwić drugą drużynę. Generalnie chyba defaultowo na Craft Gamesach było tak, że Teamy były po 10 osób, tak? Dobrze myślę?
Tak, chyba 40 osób wchodziło, no po 10 osób było.
Tak. I było 40 osób na slota, no my niestety takiej maszyny i takiej możliwości nie mamy, ale udało nam się ogarnąć 2v2 v2 v2, tylko będziemy musieli zaraz widzów zaprosić, także zaraz to zrobimy.
Ale kozak, no nie gadaj.
No i zagramy w jednej drużynie razem na widzów The Wallsy.
Ja.
No i to jest taki właśnie flashback do starych czasów.
Widzowie, ale ja pytałem Nexe na początku, czy to jest ta mapa, na której on chował sobie skrzynki, bo potem się okazało, że Nexe miał jakieś tajemnicze skrzynki poukrywane na niektórych mapach, o których on tylko wiedział i potem cisnął biednych graczy, no.
Stary, nie, żeby nie było, ale prawda jest taka, że generalnie ja jak miałem te 13 lat, to właśnie siedzieliśmy z ziomkami na TeamSpeaku właśnie u ciebie wtedy i legitnie siedzieli, spędzaliśmy bo nawet kilka godzin dziennie, budując jakieś mapy, ale robiąc takie, wiesz, totalnie ukryte skrzynki, do których nikt nigdy w życiu by się nie dokopywał i na przykład, wiesz, robiliśmy sobie miecze Sharpness 5, Fire Aspect 2 tutaj, nie?
Aha.
I w ogóle.
Jezu, widzicie widzowie, i to tacy normalnie już wtedy Nexe kombinował jak mógł, no nie mogę.
No także <laughs> śmieszne czasy były to piękne czasy, ja je serio super wspominam.
A ja wtedy niczego nie świadom, mówię, kurde, ale mapa super zrobiona, kozacka, jest, zbierzemy ją od razu, bo wy wiedzieliście, że te mapy są fajne i...
<laughs>
A, daj spokój, no.
Także no, co mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś z was pamięta serwer Craft Games, pamięta sitr0xa z dawnych lat, to znaczy, że po pierwsze jest już stary.
No to znaczy, że jest stary, serio, to znaczy, że jest stary. Stary, czekaj, czekaj, ciekawostka, dzisiaj okazało się, że kurier jest moim widzem, nie?
<laughs>
No i kurier stary tam 20 chyba 4 lata, no i zgadnij, co wspominał.
Craft Gamesy!
No oczywiście, oczywiście, że Craft Games, stary, to jest typikal, jak spotkam jakiegoś starszego widza na mieście, zawsze, a no, bo grałem tu na Craft Gamesach, nie? Albo All Sky Wars, czy tam The Walls, to było to, nie? No i to jest, kurde, piękne.
I to jest właśnie klasa. I to są te wspomnienia, do których ja, Karol, się chciałem powrócić. Także bez zbędnego już przedłużania, my przechodzimy do gry.
Jezu, next. Dawaj, dawaj, ja pierdzielę.
<laughs> Dobra widzowie, no to w takim razie przechodzimy już do gry. Mamy inną mapę, generalnie.
Tak, i mamy 40 sekund w ogóle, zobacz, nad paskiem.
Tak, mamy 40 sekund.
Mhm.
Za 40 sekund gra się zaczyna. Jak coś na standardowych The Wallsach, nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie. Zasady były takie, że było 10 osób na drużynę. My dzisiaj mamy po dwie, żeby to też szybciej było. No ja jestem w drużynie z sitr0xem. No i co, Karol, jesteś gotowy rozwalić?
No stary, wygrywamy to, łatwiutko.
<laughs>
Oni nie wiedzą, z kim grają, wariacie, wiesz, jak to jest.
Proste, że nie. Oj, tak, jest, no powiem tak, ja...
Ale poczekaj, poczekaj, pokaż mi, bo tam jest arena w ogóle, nie mówisz o tym, tam jest taka arenka.
No.
No, Nexe, po co ona była? Dawaj, uwaga, zobaczymy, czy pamiętasz.
Dobra, mam 10 sekund, to w 10 sekund tłumaczę. Arenka była do tego, że w momencie, kiedy gra trwała zbyt długo, wszystkich tam przenosiło i był deathmatch tam wtedy, tak?
No. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Oj, tak, dobra, zaczynamy, Karol!
Cześć, cześć, dawaj, dawaj, czekaj, czekaj, nie ruszaj się, czekaj.
To jest... No.
Pokażmy, co to są, tu są kity, czekaj, czy ja mogę, a nie mogę wziąć, nie mam rangi, zobacz.
No bo nie masz rangi, ale patrz, tutaj można było zawsze ukraść skrzynki.
O, a pewnie, wszystko zabierz, no pewnie.
Oj, stary, co to jest? Czekaj, masz to, masz to, masz wiadro wodą, masz drugie wiadro z wodą.
Dawaj, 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 dawaj. Ja pierdzielę, to my możemy już iść się bić, po co nam te stare 10 minut.
Masz emeraldy, masz złote jabłko, masz to, masz to, masz 10 TNT.
Czekaj, ale emeraldy, czy emeraldy są potrzebne? Emeraldy są niepotrzebne chyba nam, wydaje mi się Zobaczymy.
Dobra, Tutaj, tak jak mówię, wszystko jest dokładnie tak samo jak w Craft Gamesach 2014 roku. Przygotowaliśmy to. Ja biorę zestaw łucznika, no po prostu trzeba iść i strzelać.
Ja wziąłem górnika, stary, bo bez sensu chyba, nie?
Nie, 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 Karol, są dwie osoby, ja mam pomysł.
No. Dawaj, jaki masz pomysł, Nexe?
Ty kopiesz żelazo, a ja idę strzelać ludzi z łuku. Zobaczymy, czy ktoś pomyśli, bo kiedyś to była, wiesz, strasznie popularna taktyka, co nie?
Dobra, tak. Bez kitu. Bez kitu, tak było kiedyś. No dobra, ja wchodzę, a tu jest wejście właśnie do jaskini jakiejś, ja sobie od razu wbijam. Stary, mam diamenty, mam diamenty. Let's go.
Nice, ja z góry mówię.
A, tylko poczekaj, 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 właśnie, przecież to jest skamerskie. To jest tak, że surowce wypadają z kamienia, a ja zobaczyłem rudę diaksów i mówię...
A, no tak, no tak, tak, tak. To są wszystkie mechaniki, które miałeś, Karol, na serwerze w 2014 roku.
Tak, czyli leci exp od razu ze stone'a i leci, losowo lecą surowce, nie?
Każdy.
Więc nie kopiemy rud, tylko kopiemy stone'a i z niego wypada wszystko, nie?
Dokładnie tak. Ja generalnie idę do ciebie też chwilę pokopać, bo przydałoby się jeden diament znaleźć i mam żelazny kilofek coś.
Kozak. Dobra. Okej, czekaj, sobie wezmę tutaj.
Ruda złota. O, i zobaczcie, no i wszystko tutaj normalnie wypada co jakiś czas z tego. Te rudy są fejkowe, nie wiem, po co one tutaj w ogóle są.
No właśnie one są, ja nie wiem.
Diament wypada tylko ze stone'a.
O, czekaj, mam redstone. Dobra, Nexe, poczekaj, czy będę mógł wsadzić pochodnie do łapy drugiej? Nie wiem, czy to wywala ta wersja Minecrafta, czy... Czekaj, czemu to mi nie pozwala? Dobra, nieważne, postawię to tutaj.
Czekaj. Wiesz co? Ja generalnie nie mam pojęcia, jaka jest. O, diament, mam diament, dobra.
Masz? Nice, dobra. Ale czekaj, kopałeś jakim?
Tak, jak.
Kamiennym? Wypada z kamiennego diament?
Nie, żelaznym, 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 bo miałem trzy razy na start.
A, okej, dobra.
Ty, bo słuchaj, sytuacja jest taka, że ja nie mam pojęcia, na jakiej wersji PvP tutaj działa.
No. No.
Ja zrobiłem w tym momencie siekierkę, ale myślę, że to może być błąd. Czekaj.
Okej.
Ja cię nie chcę też zabijać, ale czekaj. Nie mogę.
Nie dostaję.
Ale wydaje mi się, że wersja PvP może być taka, że tutaj bardziej Minecraft 1.8, wiesz?
Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. A w ogóle spróbuj otworzyć mój piecyk, zobacz, czy działa.
Nie działa!
Tak, tutaj.
<laughs> Ale zarąbiste!
Ale to był kozak zawsze, bo wiesz, zawsze się znalazł jakiś Maciek, który podbija.
Tak! Ty, Karol! A pamiętasz, gdzie jest enchant?
No?
Ty, bo tu zawsze enchanty były na mapach poukrywane, nie?
Nie pamiętam. Były, poczekaj, czy on nie będzie gdzieś tu niżej? Jest kowadło, chyba, czekaj.
Ty, no to kowadło to już jest coś. Na pewno.
Nie, to jest węgiel, kurde, myślałem, że tu będzie enchant, ale...
Mam! Mam, stary!
Masz?
Tak!
Dawaj, nice! Pokaż, pokaż, pokaż.
Patrz, patrz, tu jest, chodź. Patrz, jest enchant ukryty!
Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, no to kozak, dobra, to stary, czekaj, musimy zdobyć szybko, tak, ja robię sobie, gdzie my byliśmy? Byliśmy tutaj, robię sobie żelazny kilofik, masz drewno jakieś?
Tak.
Dawaj, a tutaj jest, dobra, ja sobie wykopię, bo drewno normalnie leci, nie? Tak, drewno leci normalnie, okej.
Tak, drewno leci normalnie, dobra, ja przepalam. Musimy lapis wydropić, dobra, stary, robimy tak.
Stary, mamy 6 minut, czekaj, mamy 6,5 minuty, ja mam jedną rudę lazurytu, dobra, jest okej. Czekaj, robię sobie szybko, ale powiem ci szczerze, tęskniłem, naprawdę, ja pierdzielę, Nexe, dzięki za tą niespodziankę, bo...
Też mam jedną, co dzisiaj rzucam ci? <laughs> Wiesz co, to są właśnie takie rzeczy, że wiesz, o tym nie myślisz na co dzień, nie?
Kurde. Tak.
Ale wiesz, jak wiesz, że to była w sumie jakaś część twojego życia, nie? Też, wiesz, taka w twoim przypadku też część twojego kanału, nie?
No. No stary, wiesz, no gdyby nie Craft Games, to by mnie tutaj nie było dzisiaj, nie?
Że wiesz.
Pewnie, bo no nie oszukujmy się, ale kurde, temu serwerowi zawdzięczam mega dużo, nie?
No i właśnie też chciałem powiedzieć, że no o tym nie myślisz, ale jednak jak Jakbyś mógł sobie raz na jakiś czas pewnie wrócić do takich czasów, no to wiadomo, że każdy.
O znaczy ja miałem w ogóle pomysł kiedyś, żeby wiesz, żeby Craft zreaktywować całe i w ogóle, nie? Ale no jednak kurde, coś tam nie pykło, to się coś nie ten, no aż Momo zaszczekała, jak usłyszała, ja pierdzielę.
Nasz mama zaszczekała, no. <laughs>
Ja też bym chciała pograć na Craft Gamesach, stary, bez kitu, dobra, Nexe 5,49, jak tutaj ten czas leci szybko, ty, to jest insane.
O, diament! Mam dla ciebie diament, jakbyś chciał jeden.
Dobra? Czekaj, wrzucę, żeby nam się...
Lazury trzeba przypalić. Masz lazury gdzieś przypalony?
Mam, no nie, przepalonego nie, ale już przepalam właśnie, zaraz będzie.
O, kolejny diament! Mam 4 diamenty.
Git, git, git. Ja mam dwa, także jest spoko.
Zrobię nam... Dobra, ale zrobić nam po mieczu, czy nie? Zrobię nam po mieczu.
No.
Ja ci nie mówiłem, ale you can call me Polish Dream.
Dawaj, Polish Dream.
I Zrobiłem nożyczki, żeby wykopać cobweby i blokować ludzi w cobwebach.
Dlaczego? Co się...
Ej, nie da się tarczy zrobić, stary!
Jest okej. Jak się nie da?
Oj, to jest 1.8, to jest 1.8 ten.
Okej, czyli co, czyli się...
To jest, stary, tu jest wszystko jak w 2014, czyli siekierka nie ma znaczenia żadnego.
Ty, czyli dlatego ja nie mogłem wsadzić, stary, pochodni w łapę drugą, czaisz, bo nie ma drugiej ręki przecież.
Ej, faktycznie! O Jezu, ale jesteśmy good debilami.
Czaisz? Ale nie, dobra, jest ogarnięte, dobra. Mam 8 emeraldów, tylko po co mi te emeraldy? Czekaj, można było coś z nimi robić? Nie chyba.
Kolejny diament, stary.
Cyk.
60 sekund, stary!
Cyk, dobra, spokojnie, ostro 7 mam, dobra, jest git. Czyli tak, dajemy to tutaj, jedzonko jakieś mamy. Dobra, złote jabłko masz, nie? Pamiętaj o nim.
Tak.
Cyk, dobra, co to było? Sklep, stary. A tu sklep jest, czekaj, przedmioty. A, nie działa sklep, kurde.
A, bez kitu sklep nie działa.
To był sklep jeszcze, ja pierdzielę, bez kitu, stary, czekaj.
Ej, jeden żelazo, masz jeden żelazo może pożyczyć?
Jeden żelaza już ci daję, czekaj, tak, już.
Stary, 30 sekund, musimy wychodzić stąd zaraz.
Już, przepalone łap, rzucam ci przepalone.
Dobra.
Cyk, trzymaj. Jeden, ja sobie zrobię tutaj, masz, ja sobie zrobię jeszcze tylko spodnie, to lecimy chyba, co czy nie? Czekaj, ja sobie zjem
Tak. Myślę, że można jak najbardziej.
złotą marcheweczkę, dobra, 20 sekund, let's go. Dobra, cyk, wychodź Nexe, żebyś zobaczył, jak te ściany się opuszczają, może zdążysz, cyk. Dobra, to biorę, to biorę.
Idę już, idę już, idę już. O, wychodzę, 10 sekund, uwaga!
Biorę to. Dawaj, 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 dawaj. Tylko może też zdążę.
I uwaga.
Let's go. I uwaga.
I wygląda, widzę to w ten sposób. Wszystko z 2014 roku.
Ja pierdzielę, patrz.
Przekonwertowane, patrzcie to.
Tak, dawaj, dawaj, środek, środek.
No i można lecieć. Patrz, Karol, co robimy, ale mam pomysł.
Ja pierdzielę.
Patrz, wchodź tu i patrz, blokuję cobwebem wszystko.
No, no, no. Dobrze, ale bez sensu, oni to rozwalą. Czekaj, enchanty tu są.
Ale ja mam ich dużo, wiesz?
Dobra, dobra, dobra. A to były skrzynki, czy to enchanty tylko były?
Czekaj, biorę.
Są skrzynki, dawaj.
Ja nie pamiętam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, cyk.
Coś ciekawego.
O!
Pokaż, pokaż, pokaż.
22! Stary! Patrz, łap.
Co? O kurde!
Bierz skrzynki.
Power 1 łuk biorę.
Stary, tu jest... Ja mam 33 złote jabłka.
Ja mam 44, 5.
Let's go!
Nie, 44, 1 się cykluję.
Dobra. Easy, easy. Czekaj, co to? Gaming. Co to jest gaming? Czemu to jest gaming?
Nie mam pojęcia, stary, ale no jest grubo.
Nie wiem, dobra. Ale stary, nie mają szans z nami, totalnie, nie?
Fire Aspect Sharpness!
Bierz, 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 dobra.
O, ja dupia, dobra.
Stary, oni jeszcze nie wiedzą, oni jeszcze nie wiedzą.
Oni nie mają pojęcia. Dobra, co robimy?
No chyba szukamy ich, co czy nie? Czekaj, ja tu kogoś widzę.
No to dawaj.
Widzę, widzę, widzę ich.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś? Chodź na wieżę, chodź na wieżę.
A bo ja szedłem.
Są tam. Są, o dobra, po lewej stronie są. Po lewej stronie masz domek, zieloni, zieloni w lewo.
Kto? Zieloni, zieloni w lewo, dobra.
Widzisz ich? Czekaj, są tam, są tam. Walimy ich na dziurę, czy nie?
Tak, no prosto, że walimy ich tę dziurę, no co?
Wjeżdżamy, nie? Dawaj, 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 dawaj.
Leci za mną?
Let's go. Lecę, lecę tobą, lecę tobą, lecę tobą.
Dobra, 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 dobra.
Czekaj, złote jabłko, pamiętaj.
Stary, po co mi złote jabłko?
Uważaj, żeby... Cyk. Wiedzą czy nie? Wiedzą chyba, nie?
A nie mają pojęcia, co tu się dzieje!
Nie mają O Jezu, papaj.
Jeden leży! Ale nowy!
A S z nimi, let's go!
Ale nowy! Eso!
Dobra, za łatwo, za łatwo, szukamy kolejnych Nexe, bo to było zbyt easy.
Oj, tak, tak. Tu brakowało, ej, ale wiesz co?
Dobra, czekaj, let's go góra.
Ja już na przykład w tym momencie widzę, że w 2014 roku nikt nie wpadł na pomysł, żeby na przykład dać kompasy, nie?
No.
Które <laughs> nawigują do graczy.
Bez kitu, bez kitu, bez kitu.
W sensie ja naprawdę widziałbym strasznie mainstreamową wersję The Wallsów w troszeczkę szybszym wydaniu. Dobra, dawaj na czerwonych, myślę.
Dobra, dawaj, dawaj, czerwonych. Czekaj, myślałem, że widziałem nick, ale nie widziałem.
W drużynie czerwonej weterani, weterani, weterani.
Tak, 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 to trzeba uważać, trzeba uważać.
5 minut meczu, gdzie oni biegają?
Ej, stary!
Co?
Naciśnij prawy przycisk myszki.
What the fuck?
Czaisz? Co jest grane?
Ty, ale przecież ja tego nawet wyku nie mam, dlaczego?
No tak, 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 to jest jakiś chyba, nie wiem, tego nie było na Craft Gamesach, to jakiś tutaj autorski, jakiś pluginek, no wleciał chyba, dobra, czekaj, ja patrzę, czy oni są.
Ty, to jest jakiś plugin, no! Ale zarąbiste.
Ej.
Dobra, chodźmy może... Ej, niebieski widzę, chodź, patrz, patrz, niebiescy.
Widzę, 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 dawaj, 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 widzę, widzę, jabłuszko zaraz. Czekaj, czekaj, z łuku może ich co, czy nie?
No, no. Ty, oni enchant mają, tak, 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 tylko wiesz, ja mam na mieczu fire aspect.
Dawaj, dawaj.
Dostał?
Dobra, o, są zieloni też, patrz, niebiescy, niebieski tu jest.
Tak, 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 ale...
O, dawaj go.
Walę go. Ale się posypał, stary, od razu!
Nice,
Ej, ja mam turbo broken miecz, stary, nie?
Dobra, a, bo on jest ten, on ma mało wytrzymałości, tak, czy...
Nie, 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 ja mam fire aspect sharpness 2 miecz, więc ja podpalam.
A, że broken, że taki, o, jest za nami chłop. Dobra, pa, pa, pa.
Jo, nie wie, co się dzieje w ogóle, co jest?
<laughs> Nie, co jest grane? Stary, dobra, zostali czerwoni, czy oni nie, ich tutaj...
I czerwoni byli też gdzieś tutaj, wiesz?
Byli gdzieś, nie? Czekaj, ja zobaczę tutaj w środku. Kurde, nie rozdzielajmy się może, co? Bo to... Też to może być szybkie ten, szybkie.
Mhm, mhm. Masz, pamiętaj o perełce, nie?
Wiem, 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 pamiętam, pamiętam, mam perełkę.
Oj.
Może oni właśnie... Walka za 2000...
Walka za 2014!
Let's go!
No bo tutaj też dla widzów powiemy, generalnie Venix i Frixu to są osoby, które właśnie ogarnęły na ten serwer, to są osoby, które go stworzyły i to też są osoby, które my z Citroxem poznaliśmy w 2014-2013 roku.
Let's go! Tak jest. O, widzę ich, są, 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 są.
A teraz za ten 2014 rok doklepiemy im do pyska.
Są.
Co?
Pa, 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 pa. Dobra, też mają łuki, też mają... Skąd miał łuki, ty? O kurde, mocny.
Zestaw łucznika można było na starcie. On cię bije już, nie?
Dobra, bez kitu, bez kitu, nawet. Nie, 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 spokojnie. Czekaj, wiesz co? Jeszcze TNT mamy, stary, pamiętaj o TNT.
O, wali mnie na plecy!
Wali mnie.
Na plecach mnie wali, ale spokojnie, spokojnie. Dobra, on już się gubi.
Ja tak mam przypał lekki, dawaj help me.
Ej! Dlaczego? Co jest?
To jest?
Czemu jak TNT postawisz, to wybucha od razu?
Dawaj od razu wybuchło, uważaj, zginąłeś czy nie?
Nie, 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 nie. Ja puszuję, puszuję go, puszuję go.
Dobra, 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 spoko. Dobra, ja uciekam mu, stary.
Aaaa, dobra!
Łatwo, czekaj, ja widzę go, ja widzę, jestem w środku teraz. Czerwony, wbieg do czerwonych.
Idę, idę.
Środek, przy wieży jest, przy wieży jest.
I widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra, mam go.
Dobra, dobra, walimy go, jestem, jestem, jestem. Masz go?
On nie wie, co się dzieje, stary!
Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Let's go!
Zaspamiony totalnie, on chyba też nie wiedział. I to jest w tym momencie koniec, no co?
Nice, Jezu, łatwiutko. S, Tak jest, widzowie, to był 2014 rok, ale powiem ci szczerze, szczerze, dawno się tak dobrze nie bawiłem w Minecrafcie, naprawdę.
To był właśnie 2014 rok. <laughs> Ej, zajebisty stary.
Piękne to jest.
Ja jestem przekonany, że jakby ten tryb przywrócić troszeczkę w przyspieszonych zasadach, żeby on trwał na przykład 10 minut ogólnie, a nie 10 minut tego, to mógłby to być top tier tryb, nie?
O! Tak. Ale to też, stary, wyobraź sobie 10 osób, nie? 10 osób jakby tutaj było, stary, to byłby klimacik. Może, widzowie, jak będziecie chcieli, 10 tysięcy łapek w górę i lecimy z tym, co?
No to co?
10 ma...
Nie no, 10? Halo, to trzeba zaprogramować. 20.
A, 20 tysięcy, widzowie, i lecimy, ale wtedy zrobimy jakąś wersję może z youtuberami, co?
20 tysięcy.
Żeby to, wiesz, każdy youtuber ma swoją drużynę czy coś, tak ogarnąć to.
Jasne. Dobra. Ja jestem za, jak najbardziej.
Ja też, widzowie, wiecie, co robić.
Dobra! Także widzowie, my uciekamy, dziękujemy pięknie. Jeżeli ktoś kiedyś grał na Craft Gamesach, to pozdrawiamy.
Nexe, dziękuję bardzo. Dzięki wszystkim, którzy ogarnęli, bo to super było tak się cofnąć w czasie, coś pięknego, serio.
Ja też jestem fanem, serio, zajebiste wspomnienia i w sumie też pewnie gdyby nie ten serwer, to myślę, że jest szansa, żeby mnie tutaj nie było, nie? Bo ja pierwsze właśnie kroki swoje youtuberskie zacząłem nagrywać właśnie z nagrywania z tego serwera, nie? I wiesz.
No tak, także widzowie, łapkę w górę koniecznie, widzicie, bo gdyby nie to, to byście teraz tego filmu nie oglądali.
No! Dokładnie tak, a my uciekamy i życzymy wam miłego dnia, pijcie dużo wody, bo jest tak zimno, że idzie zginąć, także no.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się widzowie, miłego dnia, trzymajcie się.
O, zimno?
Znaczy ciepło. <laughs> Pa, pa.
No właśnie, już emocje. Dobra, trzymajcie się, nara!